Jego metody operacyjne są bezwzględne. Perfekcyjny agent X X L w komedii doskonałej. Dziś o dwudziestej. W czwórce. To on. Ma małe radości, małe smutki i wielkie marzenie, które się spełni.
Wreszcie jestem dzikim psem. Czułem, że osiągnę cel.
Wielki skok do świata psich fantazji. Napoleon. W niedzielę o jedenastej czterdzieści pięć w szóstce.
W kolejnym Galileo poszukiwacze złota z Kalkuty, kurtka dla podróżnych, autokomis X X L, a także wynalazki, które zmieniły świat. Galileo w czwórce.
Wystarczy jeden gest, żeby zrobiło się miło. I kolejny, żeby zrobiło się ciekawie. Sponsor Grupa Energa zaprasza na program.
Masz katar i zatkany nos, a także ucisk i ból u jego nasady? Możesz mieć problem z zatokami. Dlatego nie eksperymentuj. Weź Ibuprom Zatoki. Zawiera dwa aktywne składniki. Jeden zwalcza ból, drugi udrożnia nos i zatoki.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ibuprom Zatoki. Podwójna siła.
Na zapalenie zatok zastosuj Hipertonic Spray. Oczyszcza zatoki, usuwa wydzielinę zapalną.
Jak leczysz przeziębienie i grypę?
Zwalczam katar.
Ból gardła.
Gorączkę.
Ale to tylko objawy.
Objawy czego?
Objawy stanu zapalnego.
Czyli do tej pory leczyłam tylko objawy.
Polopiryna Kompleks działa kompleksowo. Zwalcza nie tylko uciążliwe objawy, ale działa też na ich przyczynę stan zapalny. Polopiryna Kompleks. Kompleksowy lek na przeziębienie i grypę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jeżeli masz niedrożny nos, to nie musi być katar. Jeżeli czujesz ucisk i masz gorączkę, to nie musi być zwykłe przeziębienie. Ból głowy nie zawsze oznacza migrenę. To są objawy zapalenia zatok. Nie lekceważ tych oznak. Działaj szybko i zdecydowanie. Ibum Zatoki z mocą dwóch składników uwalnia od bólu zatok i zwalcza stan zapalny. Ibum Zatoki. Ucisk i ból z głowy.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ewa zakochała się w Maladze w młodości.
Kasia do kasztanków wróciła po latach.
Iwona dla tikitaków straciła głowę niedawno.
Niezmienny smak nazywa się tak. Malaga, tikitaki i kasztanki.
Lego Duplo to duże, kolorowe klocki, zaprojektowane specjalnie z myślą o dzieciach już od półtora roku, które mają małe rączki i ogromną wyobraźnię. Lego Duplo. Mnóstwo pomysłów na super zabawę. Szukaj na półkach z klockami Lego.
Niezależne badanie kliniczne przeprowadzone przez renomowany Uniwersytet Medyczny w Londynie dowodzi, że cytrynian magnezu przyswaja się lepiej niż herac. Cytrynian zawarty jest w Magne B sześć Max. Magne B sześć Max. Nic nie przyswaja się lepiej.
Dni zdrowego snu w Jysk. Mnóstwo fantastycznych ofert. Już teraz rabat od trzydziestu do sześćdziesięciu procent na wszystkie kołdry, poduszki i materace. Na przykład materac sprężynowy z warstwą kokosową już za czterysta siedemdziesiąt pięć złotych. Rabat sześćdziesiąt procent. Lub luksusowa kołdra z włóknem węglowym już za sto trzydzieści pięć złotych. Rabat również sześćdziesiąt procent. Zobacz więcej wspaniałych ofert w naszej gazetce lub kupuj na jysk kropka p l. Jysk. Dobra oferta.
Uwielbiam tę świeżość podczas naszych rodzinnych pikników. Cóż, plamy zawsze mogą się zdarzyć.
Spokojnie, teraz jest nowy Persil Duo Caps. Silne kapsułki z płynnym enzymem odplamiającym i aktywatorem blasku zapewniają perfekcyjną czystość i ekstra świeżość. Nowy Persil Duo Caps. Tak czyste, tak świeże.
Od zawsze z Wawelu. Czekoladki.
Kasztanki kakaowe z wafelkami.
Tikitaki kokosowo-orzechowe.
Malaga śmietankowa z rodzynkami.
Niezmienny smak nazywa się tak. Malaga, tikitaki i kasztanki.
Moja córeczka, tak samo jak my, uwielbia naturę. Delikatną woń kwiatów, ich naturalną świeżość. Teraz dzięki wyjątkowym zapachom nowego Silana Pure and Natural możemy cieszyć się naturą także w domu. Ciesz się długotrwałą świeżością dzięki wyjątkowym zapachom prosto z natury. Nowy Silan Pure and Natural.
Czy ja muszę znać się na autach? Francuski silnik jest francuski i potrzebuje oleju do francuskiego silnika. Wymień olej na Platinum. Platinum. Doskonała ochrona francuskich silników. A pan jaki ma silnik?
Ostry ból gardła? Weź Strepsils Intensive. Połączenie silnego leku przeciwbólowego oraz działania przeciwzapalnego i przeciwgorączkowego. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Teraz za wysoką jakość płacimy mniej.
Dwa litry Hopcoli za złoty osiemdziesiąt osiem i półtora litra płynu do mycia naczyń Fairy za sześć sześćdziesiąt sześć. Kaufland. Dla mnie w sam raz.
Tajemna wiedza, walka dobra ze złem oraz imponujące efekty. Przygody Merlina w niedzielę o dziewiątej w czwórce. Uwaga! Gotowi? Start! Niezwykli przyjaciele z Kieszonkowa. Królewna Śnieżka i Lew Simba. Wszyscy gotowi na zabawę? Rozpocznij z nami bajkowe poranki. W sobotę i niedzielę. W szóstce.
W kolejnym Galileo poszukiwacze złota z Kalkuty, kurtka dla podróżnych, autokomis X X L, a także wynalazki, które zmieniły świat. Galileo w czwórce.
Wystarczy jeden gest, żeby zrobiło się miło. I kolejny, żeby zrobiło się ciekawie. Sponsor Grupa Energa zaprasza.